Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony zuraff kropka p l, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Neverwinter M M O. Kontynuujemy naszą przygodę z poprzedniego odcinka. Dalszą część intrygi z czarodziejem Rhazzadem chyba. Zaraz zobaczę dokładnie. Ten quest nazywa się Kaprys Czarodzieja. Mam znaleźć Tualo Błyskotliwego, dowiedzieć się więcej o Rhazzadzie, tak dokładnie. I co tu mamy za nagrody? Jakiś mieczyk, długi miecz obowiązku. Dostanę za tą ciekawą misję. Przyda się na pewno silniejszy mieczyk, to nie ma wątpliwości. Dobra, idziemy tylko na początek. Porozbijamy tych gości. Ach, ładnie. Ich rozwaliłem. Mam ze sobą Faustusa, który mnie leczy. Gdzie tu jest? No proszę. Ołtarz, złoto. Tu nie mam. Chodźcie. Co to za w ogóle stwory są? Oto jakieś dziwaczne. Faustus mnie leczy i bardzo dobrze. <laughs> Skrytka czarnej ziemi. Niepotrzebne mi są takie przedmioty, bo do nich, żeby je otworzyć, trzeba... Trzeba niestety <clears throat> mieć specjalne klucze, których nie da się kupić nigdzie indziej, tylko w sklepie za mikropłatności, więc sorry, ale Gregory, nie ma szans. Dobra, w sumie mam tutaj napój, który nie jest mi potrzebny, ponieważ wróż.
Giń, szmaciarzu. Jak to powiedział znany youtuber, tarcza szmato. Tak jest. Co my tam mamy? Tu widzę trupy, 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 trupy. Co to za koleś jest? Weź, dobrze. <clears throat> Co tu się stało? Szedłem do pracy, gdy nagle usłyszałem hałas i zobaczyłem dziwne światła wydobywające się z domu czarodzieja Tualo. Te potwory zaczęły wychodzić z jego domu, wyjąc, krzycząc i atakując wszystko, co stało im na drodze. Wykrzykiwały coś w rodzaju: droga jest otwarta i ten świat jest nasz, ludzie umierali, coś strasznego. Proszę, musicie powstrzymać to, co sprowadza te stwory na ten świat. Nie wiem, czym dokładnie zajmował się Tualo, ale cokolwiek to jest, trzeba to powstrzymać. Zobaczę, co mogę zrobić. Na razie zaczekaj tutaj. Spoko, Faustusik. Ty tu masz pilnować mnie, a tam co się dzieje? Przerażony. No, chlastu, chlastu. Bijemy tego gościa. Co ten gość jest taki ciężki do zabicia? Już? Zdechłeś? Mam nadzieję, że zdechłeś. Świetlisty urok, weź wszystko. Pewnie, że biorę. Faustus mnie leczy, więc mam domowego healera ze sobą. <coughs> Co bardzo dobrze, bo bardzo się przydaje taki. Pewnie wielokrotnie już miałbym problemy, gdyby nie on.
You're as good as new. Well, near.
Jesteśmy w środku. Faustusik rzuca mi zdrowienie. Ula la la la, a to co? Za jakieś kule. Jeden trup. Masz, dziadu, zdychaj tam. Ja pierdzielę, co on tu się dzieje. Ty już leżysz, kmiotku?
Weź wszystko. Pewnie, że biorę wszystko. Co wy sobie myślicie, że co? Ognisko. Zwój identyfikacji też się przyda. Tego nie mogę wziąć. Tego też nie mogę wziąć. Co to za kulki są? Nie mogę nic im zrobić, niestety. Dobra, idziemy dalej. Bić się z tymi maszkarami. Tu coś jest, tu nic nie ma. Pochodzenie plugawych pomiotów. No to dobra, poczytamy. <coughs> Plaga czarów. To było wcześniej. Pochodzenie plugawych pomiotów. Zapiski na szczątkach kartki ze spalonej księgi głoszą. Jakby ciało humanoidów ulegało zniszczeniu przez sam kontakt z obłędną rzeczywistością odległej dziedziny, nie wiadomo jak szybko dochodzi do tej transformacji. Ale ma na to wpływ fizyczna tężyzna zbadanego i co ciekawe siła jego woli, samoświadomość oraz poczucie rzeczywistości. Dlatego ostrzegam praktykujących sztuki tajemne przed kontaktem z odległą dziedziną. Tylko niezwykle zdrowy i świadomy czarodziej może zajrzeć w otchłań i wrócić bez szwanku. Litera i się chyba coś urwało, nie skończył pisać. Ów badacz odległej dziedziny, czyli farplane, tak to się chyba nazywa. Jesteśmy gotowi? Chyba tak. Jakiś symbol.
Who's there? Thank Ogma, you're here. Monster. Can you help my master?
Zapierdzielił jakiś magiczny znak. Lucian Pancrates. A tu chud, kto ty jesteś, jakiś kolo?
Oh, thank, thank Ogma for sending help.
Dzięki Omie za zada-, zesłanie pomocy. Nazywam się Lucian Pancrates.
I, I'm Lucian Pancrates, Master Tualo's apprentice.
Jestem uczniem pana Tualo. Pan Tualo wykonywał pewien rytuał, gdy utworzył się portal i wypłynęła z niego masa plugawych pomiotów.
Master Tualo was working on a ritual when a portal opened and those spawn began pouring out. He sealed the door, but, but many had already escaped and more were coming.
Zapieczętował drzwi, ale w wielu udało się je już uciec, a jeszcze więcej się zbliżało. Musimy zamknąć ten portal. Mogę zdjąć magiczną pieczęć przy zamkniętych drzwiach, ale ty musisz wejść do środka i zniszczyć kryształy przywoływania zasilające portal.
We need to close that portal. I can remove the magic seal holding the door shut, but you'll have to go in and destroy the summoning crystals that power the portal.
Dobra, kolego. To zdejmij tą pieczęć. O ja pierdzielę. What the fuck is this? Jedziemy. Dobra, jeden. Jeden zniszczyłem.
Ulala. Ale mu przywaliłem teraz. Co to za boss? Ale ładnie ci teraz przysoliłem. I gino- zginąłeś, kolego. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Otworzy, otwieramy skrzyneczkę. Świetlisty urok, ranga pierwsza. Lula, la, la, la. Co to mamy? Tutaj coś było, jakieś czary mary, hokus pokus, odprawiane. Tu biedny pan Tualo. Dostał nauczkę, żeby nie bawić się z magią, której nie umie opanować. Pomimo potwornych ran ciało wyraźnie należy do Tualo błyskotliwego. Litościwie rozstał się już z tym światem. Obok ciała leży dziwna księga, jest mocno podniszczona, ale da się odczytać tytuł Transmogryfikacje plagi czarów. Najwyraźniej Tualo korzystał z niej w chwili śmierci. Zobacz księgę. Czy tam zabierz księgę? No nic, pewnie znowu jakaś głębsza intryga. Gdzie jest ten pan? Ty, kolego!
You did it! You closed the portal!
Udało ci się, portal jest zamknięty, niestety jest już za późno dla pana Tualo.
Alas, it was too late for Master Tualo.
Jak to mogło się stać? Zobaczmy tę księgę.
But how could this have happened?
Dziwne, rytuał w tej księdze jest nieprawidłowy.
Let me see the ritual book.
Ma zapewnić wgląd do tajemnic plagi czarów, ale zamiast tego otwiera portal do pełnej koszmarów odległej dziedziny.
Wrong somehow.
Mamy szczęście, że jeszcze żyjemy. Rhazzad, przyjaciel pana Tualo, pożyczył mu tę księgę parę godzin temu.
Insight into the spell play, but instead, it opens a portal into the nightmarish far realm.
To najwyraźniej jakaś straszna pomyłka, prawda?
We're all lucky to be alive.
No nie wiem, Lucian.
Master Tualo was lent this book by his friend Rhazzad just this afternoon.
Czyli Rhazzad to wcale nie jest taki dobry, jakby się można było wydawać.
This must have been some horrible mistake, mustn't it?
Być może państwo Lickletter mieli poważne... wpadli w poważne kłopoty. No dobra, to co my tu mamy? Długi miecz obowiązku. No pewnie, że biorę. Co wy sobie myślicie? <clears throat> Co wy sobie myślicie tutaj? Drogocenny miedziany medalion. Mamy tutaj coś nowego. Obrobiony księżycowy kamień. Skrytka ziemi. Sztylet jest dla łotrzyka oszusta na handel. Porażające nagolnice. Poziom dziewiętnasty. Aha.
Kluczy ja nie mam zaczarowanych. Świetlisty urok, ranga czwa-, pierwsza. Porażające nagolnice. Nagolenice. Już mam jedne niepotrzebne mi. Zwie, zwinne buty dla kapłana. Zidentyfikowany przedmiot. Przebijająca ikona, oddany kapłan. Nie jestem kapłanem, więc sorry, Gregory. Ale mieczyk. Mieczyk, pewnie, że tak. Dobra, co my tu mamy? Dalej się nie da. Za mało mam tych kamyczków. No cóż, dobra. <clears throat> Jak się nie da, to się nie da. Później sobie nazbieramy. Idziemy teraz. Rhazzad. Dostaniesz lanie, kolego, bo nie lubię wrednych magów, którzy się... Faustus, niestety levelu nie dostajesz. Szkoda bardzo.
I do hope your next wound is unique.
Hmm, zrobiło się widniej, albo mi się coś zdaje. Nie, zdaje mi się. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Tak poza tym. Aha, tu. Wróciliśmy i teraz idziemy do sierżanta Noxa. Dobrze, no to idziemy do sierżanta Noxa, zobaczyć, co on nam też powie w sprawie tego. Co to za... Co to za poczta? <clears throat> Idziemy do Lorda Noxa, znaczy do Lord Nox? Nie. Sierżant Nox.
Sierżant Knox, a ja mam nowy mieczyk, który wygląda podobnie jak stary mieczyk. Szkoda właśnie. <clears throat> No ale idziemy sobie, idziemy, podziwiając miasteczko Neverwinter w pełnej okazałości. I zawsze na tym, na, na, na tym miasteczku Neverwinter strasznie mi spadają klatki. Na sekundę. Za dużo tu ludności pewnie. I dlatego tak. Ale już jesteśmy bliżej niż dalej. Jest i wspaniały, nieoceniony sierżant Knox.
Protector's Enclave needs your help. This looks bad.
Jeśli pamięć mnie nie zawodzi, tego ucznia rhazzad dał tę spreparowaną księgę Tualo zaraz po tym, jak wyszedłeś z domu Linkletterów.
The apprentice's memory is correct. But Rhazzad must have given that book with a booby-trapped riddle to Tualo right after you left Linkletter's house.
Może się pomylił, ale mam przeczucie, że zrobił to umyślnie. Zapewne tak.
Could have.
Magiczna eksplozja.
You found out about Rhazzad may just be a coincidence, but my gut says otherwise.
Poszukaj Józefa Linkletera w gnieździe żebraka niedaleko enklawy Protektora.
Linkletter needs to know. He's out in a part of the city called the Beggar's Nest, hunting down another dead rat swarm.
Może to, czego dowiedzieliśmy się o Rhazzadzie, to czysty przypadek, ale mam przeczucie, że jest inaczej. Trzeba przypowiadomić Linkletera.
Find him. Tell him what you've learned.
Ściąga umarłe szczury w odległej części miasta zwanej...
Oh, why you lazy tears?
Ściga umarłe szczury w odległej części miasta zwanej Gniazdem Żebraka.
Hope I'm wrong.
Znajdź go i przekaż to, czego się dowiedziałeś. Na, na łzy Ilmater. Mam nadzieję, że się mylę. Tych dwoje już się wystarczająco nacierpiało. O hełm bohaterów dostanę. Jak załatwię to... <clears throat> Jak zostanę, za, zakoń, znaczy wykończę to zadanie, zakończę, zrealizuję. Magiczna eksplozja, a ja mam level. Już wydałem dwadzieścia punktów. Ale tu nic nie mogę już podwyższyć.
Oj, mam odblokuj trzy. Odblokuj rangę trzecią i to będzie fajna sprawa. Bo na następnym poziomie sobie podniosę rangę czegoś. Znaczy, no odblokuję to. Osiągnięcia. Co to za osiągnięcie? Strzeżony atak. Zwiększa efektywność klasy pancerza. Pewnie, że to wezmę. Czego nie mogę zmienić? Osiągnięcie same się wbiło? Ciekawe. No dobrze. Towarzysze, zacznij szkolenie. No to wy-, wysyłamy go na szkolenie. O ile ja mam tych diamentów astralnych. A dużo ja mam tych talentów, tych astralnych?
Could you fight something with a big club?
To ja go wyszkoliłem. Od razu. I co to daje? W sumie nic nie daje, bo nie mam przywódca. Dalej jest neofitą. Ciekawe, od którego momentu będzie akolitą. Może od dziesiątego. Ale już ma ósmy poziom. No i spoko. Od którego levelu? Od dziesiątego.
Od piętnastego. Można mu coś założyć. Od dwudziestego piątego levelu. No dobrze. Co my tu jeszcze mamy za zadanka? Magiczna eksplozja. Nie, nie będziemy tego śledzić. Na razie nie będziemy tego śledzić. Magiczna eksplozja. Gdzie on tam chce, żebyśmy szli? Do żebraka. No dobrze. To pójdziemy, ale w następnym odcinku. W tym odcinku się już z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę, bo się dziękujemy razem z Faustusem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia i cześć. Pa, pa.